Cześć, siemanko, właśnie wróciłem z Wrocławia i jestem strasznie zmęczony, na tyle zmęczony, że nie jestem dzisiaj w stanie po prostu rozłożyć całego swojego sprzętu nagraniowego i robić normalny materiał. Ale zobaczcie sobie to.
Dzień dobry. Właśnie postanowiłem, że pokażę wam, jak to jest wyjść e, przed żywych ludzi i mieć coś opowiadać, bo oni tu wszyscy przyszli, żeby posłuchać mnie, a ja nie mam nic przygotowane. I tak wygląda wystąpienie publiczne od y, drugiej strony. I oni kompletnie nie słyszą, co ja mówię w ogóle, bo to jest tak głośno i... Aha, słyszycie, no to dobrze. No, więc zawsze na takiej sali jest paru przemądrzalców też, którzy zawsze coś tam powiedzą. Ci ludzie przynieśli teraz y, tomik y, tych poezji Adama Mickiewicza i chcą mi udowodnić, że Mickiewicz pisał gimnazjalny humor. O, proszę. Także tak wygląda, jak nigdy nie wygłaszaliście publicznie żadnej przemowy, to właśnie tak to jest.
Przyszło we Wrocławiu naprawdę strasznie dużo ludzi i klimat był rewelacyjny. Jestem bardzo zadowolony i na pewno będę chciał wrócić do Wrocławia. Dzięki wszystkim, którzy byli, naprawdę bardzo mi miło było was poznać. To są strasznie przyjemne momenty, kiedy się spotyka na żywo kogoś, kto cię ogląda i czujesz, że to, co się robi, nie trafia w jakąś tam próżnię internetu. Tylko że po drugiej stronie są naprawdę ludzie, którzy doceniają to, co się robi. Tak? No, tak jak mówię, jestem zmęczony i to powoduje, że robię się melancholijny. Dzięki wszystkim, którzy byli we Wrocławiu. E, jeszcze będzie jeden film stamtąd, bo jeszcze nakręciłem coś tam ciekawego. Zapraszam Was do zobaczenia Akademii Uwodzenia dzisiejszej, która jest w nowej, trochę innej konwencji, ale z tego, co tam słyszałem, ludziom się podoba. E, I też bardzo dziękuję Padbarowi za to, że pomogli mi zorganizować ten wrocławski event. Także dzięki, trzymajcie się i zapraszam Was na jutro, na ostatni dzień bez internetu. Boże, jak to zleciało. Okropne. Na razie.